Dzień dobry, jest 7, chciałabym, 6:30. Ja bym jeszcze chciała pospać, ale jest taki jeden mieszkaniec tego domu, który powiedział, że od 8 wieczorem to już chyba wystarczy. Zaczynam swój dzień, a ponieważ on się bardzo zmienił od ostatniego takiego odcinka, kiedy spędzaliście dzień ze mną, no to zapraszam, bo dzisiaj już wszystko wygląda inaczej. W łóżku mamy już dwóch gości, jeden je, a drugi dosypia ostatnie minuty. Dzisiaj rano tata zajmuje się dziećmi, bo mama leci na zdjęcia. Więc zaraz Wam pokażę szybkie poranne przygotowania i lecimy do Warszawy. To jest u mnie wielkie wydarzenie. Kochani, psy szczekają, a to znaczy, że karawana musi już jechać, a ruszamy dzisiaj na miasto. Dzień będzie pełen ekscytujących emocji. Zobaczcie, co tu mam. Chciałam Wam pokazać. To jest taki typowy dzień pedantuli, więc tak, mam koszyczek czerwonego kapturka od naszej cudownej sąsiadki Grażynki, bo dzisiaj mamy zdjęcia. Zawsze karmimy ekipę na lunch, no ale dzisiaj lunch będzie w biegu, więc są kanapki, banany, ponczusie. Mam torby na zakupy, bo pojedziemy po południu na zakupy i ja zawsze mam swoje torby, więc tego bardzo pilnuję. Mam piękne świece, które będą robiły nam scenografię do pewnych świątecznych wydarzeń, a tutaj ubrania na zmianę, bo te świąteczne wydarzenia będą wymagały odpowiedniej oprawy. Wszystkiego się dowiecie po kolei, bo zabieram Was dzisiaj na wspólny dzień, który od A do Z spędzamy razem. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobało. A teraz pora załadować się do samochodu. No i kawkę mam. Bez kawki ani rusz. Czy mówiłam, że mam kawkę? Nieważne. Kawka jest najważniejsza. Można o niej powiedzieć dwa razy. O, jakie ciężkie. Szczerze mówiąc, mogłam umyć auto, skoro jeżdżę dzisiaj z Wami, ale przymrużcie na to oko, proszę. Jak widzicie tę drogę, to teraz już rozumiecie, dlaczego samochód mojego męża, bo żeby było jasne, to jest samochód mojego męża, jest taki brudny. No jak on tędy przejeżdża 4 razy dziennie, to nie może być czysty, więc trochę odpuszczamy. Można było po prostu nie kupować białego.
Tak, królowa?
Chinczu drogi, czy masz wymarzoną lokalizację na ten setup? Czy to ma być w biurze, czy w Wygodnie?
Myślałam o kominku, okolicy kominka, żeby wiozę świecę, żeby tam wstawić te świece.
Okolice kominka.
I pomyślałam, że wstawimy świecę do kominka i zrobimy tam dookoła kominka taki klimacik.
Mhm. Dobrze. A ty te wielkie te świece masz ze sobą?
Właśnie wiozę je, wiozę świecę ci.
Wieziesz je, bosko, bo ich nie ma i właśnie to zauważyłam. A i chciałam zapytać, czy chcesz, żebym ubrała choinkę? I czy masz preferowany styl? Bo mamy tak na wiktoriańsko, na minimalistycznie w złoto albo w purpurę.
Marcin, na wiktoriańsko minimalistyczne złoto czy purpura? Minimalistyczne złoto, bo te okrągłe, te gwiazdki takie, co mamy z zeszłego roku, one będą super wyglądać z tymi kółkami nad kominkiem.
Mhm.
Tak, złoto, ale skromnie proszę.
Dobra.
Złoto, ale skromnie, Ludwika, robimy. <laughs>
Złoto, ale skromnie, tak, dobrze. Dobrze, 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 dobrze.
No, fajosko.
No to już.
No to będziemy za jakieś 15 minut.
To buziaczki. Bosko. Buźka, pa!
Pa! Skoro jest korek, to jest to cudowna okazja, żeby wykorzystać ją do tego, żeby zjeść kanapkę od wspaniałej sąsiadki Grażynki. Kanapka jest z szyneczką, żółtym serem, jajkiem na twardo, z sałatką. <laughs> Jezu, jaka jest dobra. Grażynko, kocham cię. <laughs> Będę miała siłę na cały dzień. Słuchajcie, jedziemy do mojego biura na Mokotowie, dlatego że, uwaga, wertepy! Będziemy tam nagrywać moje wystąpienie na bardzo dużej konferencji przed ponad 1000 słuchających, na szczęście online. I to jest chyba największa grupa, do jakiej zdarzyło mi się mówić. Tak myślę, czy kiedyś prowadziłam na żywo jakieś spotkanie podobnej skali, ale chyba 1000 nigdy. Spotkanie będzie dotyczyło między innymi świątecznych trendów, a ja poopowiadam o tym, jak to jest u nas na YouTubie. No bo tak jest, że z wami my te święta zaczynamy tak naprawdę no, w połowie września. Wtedy właśnie zaczynacie oglądać moje świąteczne odcinki. Nagrywamy w biurze, dlatego że po pierwsze będzie trochę łatwiej nadać klimat świąteczny w biurze, a po drugie dlatego, że myślę, że mój mąż zamordowałby mnie, gdybym mu wyskoczyła z choinką w połowie września, ponieważ w zasadzie robię to co roku, no ale mój mąż cierpliwie to znosi. Dzisiaj jest piękny dzień, więc będziemy robić te święta na Mokotowie. Nie ma lekko, trzeba iść do roboty.
Kochani, jesteśmy w przerwie nagrywania mojego wystąpienia na świątecznej konferencji. Jak widzicie, wszystko pięknie, świątecznie już chyba tu zostanie i będziemy tutaj <laughs> nagrywać świąteczne odcinki Pedantuli. Zaraz jak skończymy, to lecimy oddać materiał do montażu i muszę Wam powiedzieć jedną rzecz. Nie spodziewacie się, jak wygląda mój montażysta. Nagranie świąteczne zrobione, teraz trzeba zawieźć je do montażu, bo ktoś się musi pięknie zmontować i przygotować. Koperta z kartą w środku jest już gotowa. Zaraz poznacie piksela pana montażysty. O, a skoro już tu jesteśmy, to teraz słowo od sponsora naszego dzisiejszego wspólnego dnia, dlatego że pewnie zauważyliście ostatnio, że Plus się zmienił. O co chodzi? O to chodzi, że teraz ty rządzisz i pani rządzi i pan rządzi i ja rządzę i teraz my możemy wszyscy wybrać swoje wszystko. Co to znaczy? To znaczy, że teraz możesz mieć najszybszy internet 5G w Polsce, który teraz w Plusie jest w każdym abonamencie i najnowszego smartfona dla kogo tylko chcesz, bo Ty wiesz najlepiej, czego Ci potrzeba. A mi teraz potrzeba dobrego montażysty. No dobrze, materiał do montażu oddany. Jestem pewna, że jest bezpieczny, w dobrych rękach, a raczej w dobrych szczękach. I że coś z tego będzie. A my wracamy do domu, bo muszę ogarnąć małe zakupy, zanim wrócimy do naszego towarzystwa. Słuchajcie, więc pojedziemy na zakupy do dwóch miejsc, które bardzo lubię. Jeden to jest Zieleniak, w którym robię zakupy chyba już z 15 lat. Jeszcze nigdy się nie zawiodłam. Jeżeli pamiętacie z moich okolic, kiedy urodził się Robert, takie wielkie kartony dostarczane do mojego domu, to właśnie pan Robert z Zieleniaka te kartony mi dostarczał. Przywoził mi je do domu, żebym ja nie musiała świeżo z niemowlakiem się nigdzie ruszać. I to było bardzo miłe. No ale tym razem my pojedziemy do Zieleniaka. Natomiast pojedziemy też do piekarni. Piekarnia, która ma, mam nadzieję, bo o tej porze nie wiem, czy jeszcze będzie, cudowny taką bezę pawlową, która jest po prostu obłędna. Mam nadzieję, że będzie, a oprócz tego kupimy jakiś chlebek i wracamy powoli do domu. To był dzień, co? A jeszcze się nie skończył. <laughs> Cześć, Lunetka, cześć. No cześć, no cześć, no cześć, już, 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 chodź. Tak, no takie szczęście, tak, takie szczęście, takie szczęście, tak, takie szczęście, tak, no już, no już, no już, tak, no tak, już pani wróciła, pani wróciła już. <laughs> No dobra, po robocie to teraz druga robota, czyli w domu. Pewnie trzeba będzie zrobić jakąś kolację, pewnie trzeba się będzie trochę pobawić z chłopakami, no ale to już czysta przyjemność. To chodźcie dalej. O, a kto ciebie tu, chłopczyku, zostawił? Dzień dobry, dzień dobry. Kto do mnie idzie? Kto do mnie idzie? Chodź, chodź do mnie na rączki, łobuziaku, chodź. O Boże, niech mamusia cię trochę podźwiga. Słuchajcie, najcudowniejsze w moich powrotach do domu jest to, że na mój widok wszyscy są głodni. Co wujek ma w ręku? Co to jest takiego? A uśmiechniesz się? Uśmiechnij się troszkę. Strasznie jest przejęty, to chyba jego pierwszy film. Słuchajcie, więc najśmieszniejsze jest to, że kiedy ja się pojawiam w domu, od razu się pojawia kto? Te wszystkie egzemplarze, które są głodne. Chodź, cik, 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 cik. Kto jest głodny tutaj? Kto czekał na mamusię swoją? Cik, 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 cik. No, to ja teraz będę karmić zwierzęta. Miau! Jak robi kotek? A jaki duży urośniesz, Robciu? Pokaż, jaki będziesz duży. Taki duży! <laughs> No dobra, idę nakarmić dzikie bestie. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale jak was ktoś tak ładnie pomaluje, jak mnie dzisiaj Małgosia, to potem strasznie szkoda mi to zmywać. No ale niestety, żeby było ładnie i elegancko, to teraz zmyję buzię, a później w kąpieli całą resztę. <laughs> No, bo nie ma rady. Trzeba jednak ten makijaż zmyć jakoś.
No i powiem Wam, że dla mnie takie zmycie makijażu to tak jak przebranie się w takie ubrania wygodne po domu, bo od razu mi wtedy lepiej. Ach, mogę działać dalej. Kochani, bardzo chciałabym Wam powiedzieć, że po takim dniu jak teraz zajmuję się komponowaniem zdrowego posiłku na bazie ekologicznych warzyw, pełnowartościowych kasz i chudego mięsa. Niestety jedyne, na co mnie stać <laughs> po takiej pracy jak dzisiaj, to micha makaronu. Natomiast mogę do niego dodać pesto ze słoika, trochę czosnku, bo sama obrałam, i ewentualnie posypać parmezanem. To jest takie danie, na które mogę sobie <laughs> dzisiaj po robocie pozwolić, ale wyglądać będzie naprawdę pysznie. A posypię sobie naprawdę na bogato. Mniam. Trochę się Wam nie przyznałam, ale <laughs> dzisiaj wracając ze zdjęć zaliczyłam jeszcze jedną przyjemną aktywność, mianowicie tadę, pazurki. Ale ponieważ wiem, że jesteście czujni i wiem, że za chwilę ktoś to wychwyci, to od razu przyznam się bez bicia. Dzisiaj wpadła do nas Beatka, moja zaprzyjaźniona manikiurzystka, którą znam dłużej niż męża mojego. I zrobiła mi piękną, ognistą czerwień, więc jakoś tak mi od razu żwawiej. Cypis, ktoś tu się bawi ogonem. Konkretnie ciało bawi się twoim ogonem. To jest spoko? Może się bawić twoim ogonem? Chyba nie. <laughs> Tak, kotki. Bo tam bawi się Belcia. Niezły mamy Pierdolniczek w tym domu. <laughs> Wybiła 20, a to oznacza tylko jedno. Ten młody człowiek demolka, który przyniósł na werandę nawet moje kalosze, idzie do kąpieli na górę. Tam nie będę Was zabierać, bo to jednak taki intymny <laughs> moment. Ale musicie mi uwierzyć na słowo, chlapaniu się nie będzie końca. Ryś odrabia lekcję. Sławek kładzie Roberta, a ktoś musi posprzątać to. I ciekawe, czemu będę to ja. No dobrze, a teraz, kiedy już wszystko ogarnięte, można klapnąć na chwilę na kanapie i odpocząć. Chociaż powiem Wam szczerze, nie jestem zdecydowanie sową, więc prawdopodobnie usiąść i odpocząć potrwa bardzo krótko i pójdę spać, <laughs> bo od kiedy pojawił się Robert, te noce są szczególnie krótkie. Wcześniej przed nim byłam skowronkiem, ale teraz to już bym tylko spała. <laughs> To my mieliśmy dzisiaj bardzo udany wieczór, bo nasi wygrali 3-0 z Rosją w ćwierćfinale Mistrzostw Europy i grają dalej. Ale na mnie już zdecydowana pora, więc ten sukces będę świętować śpiąc. <laughs> Dobranoc, dziękuję Wam bardzo za to, że dzisiaj byliście ze mną przez calutki dzień. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta wspólna przygoda. Ściskam Was mocno i do zobaczenia w kolejny poniedziałek. Wiem, czego nie wzięłam. Koperty dla Piksela. Dobrze, że sobie przypomniałam.